No, tak szybkiej background story, o co chodzi z tym filmikiem. Bo jest taki serwer jak Zakład Pogrzebowy i oni banują każdego, banują każdego, kto ma w niku UCB po prostu. I w UCB stwierdziliśmy, że ciekawym pomysłem jest zrobienie ban speedrun. Dosłownie oni banują za nic, za to, że masz UCB w niku. To jest jedyny powód bana. I jakby próbowałem, <laughs> wyszło zabawnie. Zapraszam, można się pośmiać. Robimy speedrun. Ciekawe, ile zajmie. Gdy się przywitam i od razu banica leci, nie? Witam bardzo serdecznie.
Witam.
<laughs> Dobrze poszło, let's go!